Zastanawiasz się, dlaczego na świecie trwają wojny? Ludzie krzywdzą siebie nawzajem i otacza nas tyle zła? Odpowiedź jest zaskakująco prosta. Na początku świat był idealny, ponieważ wszystko było zgodne z wolą Boga. Ale pierwsi ludzie zbuntowali się, odrzucili posłuszeństwo Bogu i w ten sposób zepsuli idealny świat stworzony przez Boga. Karą za nasz bunt, nasz grzech jest śmierć, czyli wieczne oddzielenie od Boga. W Jego oczach każdy z nas zasługuje na wieczną karę, czyli piekło. Może myślisz, że nie zasługujesz na coś takiego jak piekło, ale pomyśl, ile razy skrzywdziłeś kogoś, ile razy skłamałeś. To wystarczy, żeby tam trafić. Grzech cię usidla i nie jesteś w stanie sam z nim zerwać. Bóg nienawidzi grzechu, Bóg jest sprawiedliwy, ale uwaga, jest też miłosierny, litościwy i łaskawy. Dlatego dał ci szansę na powrót do idealnej, czystej relacji ze sobą. W jaki sposób? Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Uznaj przed Bogiem swoją grzeszność, powiedz Mu, że bardzo żałujesz swojego wcześniejszego stylu życia. Uwierz, że Jezus zmartwychwstał, a teraz stoi i puka do twojego serca i chce być z tobą od dziś na zawsze. Chrystus, umierając na krzyżu, zapłacił za wszystkie twoje grzechy, zarówno za te przeszłe, jak i przyszłe. Osobiście poproś Jezusa Chrystusa o ratunek przed karą za twoje grzechy, czyli przed wiecznym piekłem. Jezus jest jedynym pośrednikiem między tobą a Bogiem. Nie potrzebujesz księdza. Jeśli zaufasz Jezusowi i osobiście poprosisz Go o zbawienie, dostaniesz w prezencie za darmo życie wieczne. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Bóg zrobił jeszcze coś. Objawił ci swoją wolę. W jaki sposób? Zostawił ci swoje słowo. Czytaj Biblię, słuchaj Boga, a przekonasz się o tym, że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Bóg chce, abyś spotkał się z innymi uratowanymi, by razem z nimi docierać do tych, którzy jeszcze nie słyszeli o wspaniałym i jedynym ratunku. Skontaktuj się z nami, razem uratujemy jeszcze jednego. Jeśli nie masz swojej Biblii, napisz do nas, wyślemy ci ją.